Siemano, siemano, tu MikiKos1. Dzisiaj zagramy sobie w Mafię 2, czyli to będzie mój pierwszy let's play. Jest ze mną oczywiście mój kolega Kvaur, przypamiętał się.
Siema!
Dobrze, przewińmy to.
Uciekaj mi stąd. Dobra.
Dobrze. Rozdział pierwszy, co mamy?
Stary kraj. Stary jak twój stary.
Sycylia, lipiec. 1900.
To jeszcze druga wojna światowa.
O kurwa, jakie operacja Husky.
Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry.
Ja pierdolę, nie chce mi się czytać.
On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily,
Ja pierdolę.
To ja będę czytał, ale to on następnego.
but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy.
Umiesz czytać?
No!
Kurwa, szacun.
Cholera, nie?
Only three of us made it.
Sam się zdziwiłem ostatnio.
Ja też.
If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance.
Gdyby miejscowy ruch oporu, nie mielibyśmy szans. Kiedy żołnierze Mussoliniego przyszli do miasta i zaczęli gromadzić, postanowiliśmy opłacić im za gościnę.
So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, I decided to return the favor.
Dobrze. Tu nie wiem, co oni będą mu robić.
Trochę dodaję od siebie.
Ale dobra, nie mówmy. O, to ja. Kurczę.
A rzeczywiście podam do ciebie takim brzydactwem.
Nie.
Nie będziecie gadać, w takim razie on musi zginąć. Jaki profesjonal debil. Haha. Nie, błagam.
Kurwa.
A nie zabili go, a mówię, że go zabili.
Nie, strzelałem.
Strzel mu w łeb.
Nie trafię. Nie trafię.
A jednak. No, czy się naucz strzelać? Bez kitu.
Nie, no, to nie. O, lewy gąbka.
Jakby co, to chyba gramy na średnim poziomie trudności.
No.
Znaczy on gra, nie? Ja tylko dam rzecz. Pitole.
Weź cicho siedź.
A znowu po drzwi nie podejść.
Nie, spokojnie, tu są chłopaki potrafią.
Musimy dostać się do środka i uratować jeńców, nim pojawi się wojsko. Kapitan mówi, że idzie tu więcej wojska. Świetnie, dobra, to...
Ale dobrze, nie musisz.
Dobrze! Tylko jak będziesz miał taką jakość, że nikt się nie będzie mógł rozczytać, to wtedy będziesz płakał.
No ty kurwa. Ty mi tak nie mów, ja? Tędy przejdziemy. No to idziemy. Kurwa, łeb
<laughs> No to im... Prawie ty dostałeś w
Czekaj! T? L?
I?
I 1.
Jeden! A mówisz, że ja czytać nie umiem.
1. Ty, jak to się robi, ty? Aha, naciśnij dwukrotnie 1. Wychylić i rzut. Bycz! Łapcie, super.
Akurat byś tam dorzucił, jasne. O kurde, dwa.
Tak, tak, masz rację.
Cenzor. A uciekaj mi stąd. Skaleta?
Skaleta.
Trzy razy mówiłeś.
No nie mów.
No ja nie.
Szacun.
Nie miał się amunicji zabrać.
Chuj, że mam z tamtej strony ostatnie, ale dobra. Nie, przejdę, nie będzie. Dobra, teraz.
Taki brudny ham.
Miki będzie stać na nie musisz się martwić.
<laughs>
Będzie samochód i oto. Aj.
To nadzielisz tym swoim maluchem.
Ja spoko.
Bo to wiesz, te same czasy, nie?
Ja, spoko. Myślę to, wiesz ile to teraz kosztuje, ty?
Nie.
Więcej niż twoja babcia. Ja!
Co ty chcesz? Chcesz zagrać?
A bardzo chętnie! Drugą misję biorę ja i zobaczymy.
Dobra.
Dobra, czyli będzie zagrajmy razem, a nie zagrajmy.
Dobra.
Znaczy może to nazwę zagrajmy.
Ty kur...
Ale ty jesteś...
Dobry, wiem, dziękuję.
Nie ma za co.
Tu jeszcze ten strzał?
Looks like we're going this way. Come on.
A, na balkon.
Tak.
Idzie szeregowy. Wiesz, kurwa, dopiero fundamenty kładą.
Ja.
No. Weź to kurwa tak nie świeć. Na przerwach co chwilę sobie to puszczasz w nie?
Co?
No gówno.
No dzisiaj nie grałem chyba na pierdol się.
Bo ci brat ukradł.
Brat, ty kurwa.
No.
Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving!
Już chciał mnie pobić, czaisz?
Get inside!
On się przyzwyczaił do rodzinnych klimatów.
Ta jasne.
<laughs>
Że cię biją, to nie muszą mnie, nie?
Faszyści nadchodzą.
Ty nadchodzisz?
Nie. Żebyś ty jeszcze strzelać umiał, nie?
No. Chyba dupę teraz.
To lepiej na padzie grać, nie? No. Prawda boli, nie?
No.
Po co? <laughs>
Ja mam cheaty, nie?
Nie no. Trzeba po samemu sobie zagrać na mapie. No długo tak mi się jeszcze stało? A, ten czołg zaraz walnie i zaraz się będzie.
Ja. Głosy z gry, no.
<laughs> No i w pizdu.
On mnie rozjebało.
Dicevo al mio amico di stare attento.
Mówię.
To Niemcy?
Jakiś kurwa Rusek. <laughs> Nie wiem kurwa kto to jest.
Toś to faszyści, to chyba Niemcy, nie?
Jacy faszyści. Nie wiem. Czekaj sobie podgłośnię. Już mi złama zgrozi, czaj?
I kto się teraz ratuje?
Ty przejdziesz na białym koniu.
Ach, śmiącej zbroi i wykastruję wszystkim duszę.
Dokładnie.
Ma è davvero Don Calò?
Mi prawie podobnie, kurwa.
Nie?
Tylko że czołg robi za konia.
Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti.
Don Carlo to człowiek honoru.
Stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete.
Ja.
No, è davvero Don Calò.
Czemu nie rzucasz?
Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto.
Oni tego pragną.
Pierdzie się. Nie chce mi się.
To mu teraz tak opluć go
Heda?
Don Carlo, the head of the Sicilian mob.
nosem.
Głowa sycylijskiej mafii.
An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.
Wychodzić chłopaki, wychodzą.
Rozstrzelają ich, czy coś w tym stylu?
Mhm.
Ja?
Nie wiem.
No to wiesz czy nie wiesz?
Nie wiem.
Dobra.
Tak strzelam.
Z tobą takie granie. Czekajcie, teraz będzie druga misja?
Nie wiem.
Chwila, chwila.
Ładowanie. To u mnie, wiesz, trwa połowę filmiku. O, rozdział drugi.
No to dobra, to cześć i do zobaczenia w rozdziale drugim.